Połączenie starego i nowego, tradycji i globalizacji sprawia, że Azja jest jednym z najważniejszych muzycznych motorów X X wieku. Globalna muzyczna mozaika. W erze internetu muzyka przekracza granice szybciej niż kiedykolwiek. Każdy może słuchać i tworzyć dźwięki z dowolnego zakątka świata. To prowadzi do powstawania hybryd afrobeats łączących rytmy Afryki z elektroniką, reggaeton z Karaibów zdobywających świat, czy trapu inspirowanego różnymi kulturami. Globalna muzyczna mozaika to dowód, że dźwięki nie znają granic, są wspólnym językiem ludzkości. Muzyka to podróż, w którą nie potrzebujemy paszportu. Wystarczy wsłuchać się w dźwięki, by odkryć inne kultury i ludzi. Globalna wędrówka dźwięków pokazuje, że choć różnimy się tradycjami, wszyscy posługujemy się tym samym językiem emocji.